Jesteśmy świeżo po konferencji Microsoftu, dwudziestego pierwszego maja, no i mieliśmy zobaczyć nowego Xboxa, to akurat jest plus, zobaczyliśmy nową konsolę, ale tyle z dobrych informacji.
Czujemy niedosyt, wielki niedosyt. Tak wielkiego niedosytu nie czułem w swoim życiu jeszcze chyba nigdy. Oczekiwaliśmy tego, że zobaczymy dużo fajnych gier przede wszystkim, a zobaczyliśmy co?
No właśnie, zobaczyliśmy możliwość rozszerzania jak na smartfonie, tyle że na dużym telewizorze. Zobaczyliśmy trzy systemy operacyjne, które będą teoretycznie działać w tym samym momencie. Windows będzie odpowiadał za aplikacje, coś będzie odpowiadać za Xbox Live, coś będzie odpowiadać za gry i niby to wszystko ma razem działać. Zobaczyli...
Zobaczyliśmy również mnóstwo funkcji związanych z telewizorkiem, czyli nie wiem, Xbox Go Home, które najprawdopodobniej nie będą dostępne u nas w Polsce.
Mhm.
Moje okulary wręcz zareagowały odrzutem na to wszystko.
I co warto zaznaczyć, to było trzydzieści pierwszych minut całej konferencji, która trwała godzinę,
W tym zero o grach.
I ja już czekam na różnego rodzaju fantastyczne demotywatory właśnie pod tytułem Xbox Go Home, bo trochę tak to wygląda, ale wiedzieliśmy przecież, jakiś czas temu Microsoft sam zresztą powiedział, że teraz nie powiedzą w ogóle o grach, że o grach powiedzą dopiero na targach E trzy. To, co napawa optymizmem, to fakt, że będzie piętnaście em, ekskluzywów na Xboxa. To naprawdę bardzo dużo.
z czego osiem nowych marek.
Dokładnie, więc jak wyliczymy sobie zupełnie siedem marek, które były do tej pory z kolejnym numerkiem, no to pomyślmy, to może być Fable cztery, Forza pięć już została przed chwilą zapowiedziana.
Kolejne Halo, kolejne Gearsy.
Kol- Dokładnie.
Jeżeli chodzi o Halo, to tutaj też na chwilę przerwę. E, został zapowiedziany serial, więc na pewno fani będą zadowoleni.
Zwłaszcza, że ma, maca w tym palce Steven Spielberg, który...
Tak jest. Boję się, że będzie to kolejny Dance Central cztery. Znaczy boję się, no fajnie, że będzie, ale nazywamy to wtedy ekskluzywem. Kinect Adventures dwa i Kinect Sports dwa, trzy, przepraszam, no zastanawiam się, czy tak będzie.
Na pewno będą produkcje związane bezpośrednio z Kinectem, gdyż jak wiemy, no jest on w bezpośrednim, bezpośrednim składzie nowego Xboxa, więc na pewno będą w to szli twórcy z Redmond.
To może być Alan Wake dwa, no mam nadzieję, no ale będzie osiem zupełnie nowych e, gier. Zostało zapowiedziane Quantum, Quantum Break e, od studia Remedy.
Break. Quantum Break. Na razie chyba najciekawsza gra do tej pory pokazana.
Ale tak naprawdę ta gra wyglądała ciekawie na tym zwiastunie, ale zobaczyliśmy tam rozwalanie wielkiego mostu przez statek i o co chodzi?
Przez statek.
Kompletnie nie wiadomo.
Także e, tak naprawdę do tej pory...
Ale może chodziło właśnie o małego mindfucka.
No właśnie, czekamy, bo nie zobaczyliśmy nic poza nowym Xboxem. Wcześniej mówiłem, że Microsoft wygra, jak pokaże nową konsolę, bo PlayStation tego nie zrobiło. Xbox pokazał nową konsolę,
A sam wygląd, wygląd.
Ale nie pokazali gier za bardzo.
ale to zaraz.
To jest dopiero dziwne.
Właśnie, Xbox pokazał nową konsolę, a tak naprawdę spieprzyli całą konferencję, bo uważam, że powinni wejść z mocnym walnięciem i pokazać zupełnie siedem nowych ekskluzywów, osiem nowych ekskluzywów. Rozwaliliby wtedy na łopatki, a na E trzy niech sobie gadają o tym, że będzie Alan Wake dwa, że będzie Forza pięć, że będzie można tak otwierać, tak zamykać, ale wiecie, co mnie zainteresowało w specyfikacji Xboxa?
Niestety...
Okej, osiem giga ramu, super i tak dalej, i tak dalej.
No to taka podstawa na chwilę obecną.
H D M I, H D M I in, out.
Po co w konsoli wejście H D M I? Czy chodzi tutaj właśnie o tą przystawkę, o której się wcześniej mówiło, że będzie wsteczna kompatybilność za pomocą właśnie takiego małego Xboxa, do którego będzie się wkładać gry, a może Xboxa trzysta sześćdziesiąt będziemy podpinać pod Xbox One?
A może cała maszynka zwana Illumiroom będzie właśnie potrzebowała wyjścia out, in, co?
Znaczy in, in, dokładnie, także no...
Zobaczymy, to pewnie dowiemy się na E trzy, ale jeżeli chodzi o sam wygląd konsolki, czyli taki troszkę magnetowid, jak mówili niektórzy.
No tak, ja mówię, oni zresztą nawiązali do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, gdzie właśnie liczba połączeń serwerów dostępnych, obsługujących Xbox Live będzie podobna do w ogóle wszystkich połączeń, które były, były w, na całym świecie, jakkolwiek to brzmi.
Jakkolwiek to brzmi. Tak, ale było jeszcze Electronic Arts, które myśleliśmy, że pokaże coś świetnie, świetnego, nowego, a pokazali nową FIFA, wow, wielkie zaskoczenie.
No i wyszli, wyszli sportowcy światowej klasy zawodnicy. No to co to ma tak naprawdę, jak to ma związek z grami? Ja to nie za bardzo widzę.
Dokładnie, jeszcze powiedzieli o tym roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, o którym Marcin przed chwilą wspomniał. Równie dobrze mogliby powiedzieć, że nowy Xbox będzie na pewno lepszy niż Atari i Commodore razem wzięte. Bez sensu, bez sensu.
No dobrze, ale pokazali też Call of Duty, które według mnie nie poraziło mnie jakąś wielką jakością, szczególnie zachwycali się tymi twarzami.
Ja, ja ci na sekundkę przerwę, ale, tak, ale wszyscy obstawialiśmy, że na same zakończenie pokażą Call of Duty.
Znaczy ja byłem tego, byłem przekonany, że pokażę nowe Call of Duty, bo od, od razu wtedy kilkanaście milionów osób na całym świecie stwierdzi, że trzeba kupić Xboxa, chociaż najprawdopodobniej to nawet na dziewięćdziesiąt dziewięć procent gra i tak ukaże się na PlayStation cztery i P C, a może nawet i PlayStation trzy i... no chociaż tutaj nie wiadomo.
No właśnie to, to by była ciekawa zagrywka, czy właśnie jak jesteśmy na takim okresie pomiędzy obecną generacją a next genami, czy jeszcze będą takie crossovery jakby gry.
Sądzę, że tak. Sądzę, że tak, może nie wszystkie, ale część gier na pewno będzie wydawana i na starych konsolach, i na tych nowych.
To może tak delikatnie już podsumowując jeszcze na zakończenie, skupmy się nad samą nazwą, czyli Xbox One. Co o tym ogólnie myślicie?
Świetna, świetna, ponieważ będą mogli powiedzieć to, co już zresztą sami zaczęli używać. E, all in one, bardzo dobre hasło.
Tak, te, też bym właśnie się w tym widział.
Zawsze jesteśmy pierwsi.
I kolejne hasło, Your T V comes to life. E, to mi się także podoba, nawiązując do Xbox Live. E, także myślę, że to może...
Ale to jest trochę jakby pójście w stronę Samsunga i tych ich, z tej linii Smart T V.
I właśnie, tutaj jest jeszcze kolejne pytanie. Powiecie, że jestem optymistą i że to jest zupełnie nieprawda to, co teraz powiem, ale okej, nie zobaczyliśmy w ogóle gier, ale zobaczyliśmy różnego rodzaju feature'y, które nie będą na pewno dostępne w Polsce albo dopiero za sześć lat, kiedy będzie kolejny Xbox wychodził. Natomiast pomyślmy w drugą stronę. Być może w Stanach Zjednoczonych oglądało tę konferencję bardzo dużo osób, które nie grają, tylko po prostu chcą mieć domowe centrum rozrywki. Być może ta konferencja tam była zareklamowana w ten sposób, że coś nowego wchodzi do twojego living roomu. Być może w tym momencie mnóstwo Amerykanów powie, nie muszę mieć Smart T V, Tylko wystarczy mi Xbox One, by mieć niesamowite feature'y i w ten sposób to zrobić.
Xbox One. No tak. Czyli...
Także mówię jak jest, mogło tak być, ale czy było?
Czyli wchodzą w nowy target, ale w tym momencie gracze, którzy chcą kupić konsolę, a nie domowe centrum rozrywki, mogą się troszkę obrazić i pójść do Sony.
Jest jeszcze jedno porównanie. E, zobaczcie, Xbox w stosunku do PlayStation cztery może być tak jak smartfon w stosunku do konsoli przenośnej. Konsola przenośna zawsze służyła do grania i mam nadzieję zawsze będzie służyć do grania PlayStation cztery. A Xbox robi się nowym smartfonem, czyli wszystko naraz i tylko trzymam kciuki, żeby to dobrze działało. A gry boję się, że będą na poboczu.
Ale za, wiesz, że to trochę zabawne, bo ja miałem wrażenie, że gdy wychodziła obecna generacja, to trochę na taką konsolę była kreowana P S trzy. Że będzie Blu-ray, że będą różnego rodzaju połączenia właśnie internetu. I Xbox jakby delikatnie to pomijał, a w tym momencie właśnie wysuwa się wręcz na prowadzenie w tej kwestii. Więc jak to się mówi, jak coś jest od wszystkiego, to jest tak naprawdę od niczego i miejmy nadzieję, że z nowym Xboxem tak nie będzie. Ja naprawdę wierzę, że jednak Redmond pokaże klasę.
No ja mam na... No zobaczymy, w tym momencie niestety będę nie, nie tyle co realistą, co nawet pesymistą, bo po tej konferencji jestem nastawiony źle niestety, bo pokaz... kompletnie nic nie pokazali, czego się spodziewałem, a nie spodziewałem się nawet dużo, więc to pokazuje to, jak była ta konferencja i w tym momencie jakbyśmy chcieli zakończyć, to moglibyśmy zrobić to jak dzisiaj Microsoft ze swoją konferencją, czyli uciąć.
Mhm. Uciąć.
I tak.
Tak, nie w ogóle bez jakiegoś pożegnania, to było takie trochę dziwne.
Był zwiastun Call of Duty Ghost i nic, tylko był napis, że dziękujemy, że byliście z nami.
Bo Microsoft był niczym Ghost.
Bardzo możliwe, także jakie jest wasze zdanie na temat tej konferencji? Czekamy oczywiście na wasze komentarze pod tym filmikiem. Jak zawsze gramy na maksa, mówimy jak jest. Lublin, Padbar. Do zobaczenia niedługo.